Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj wracamy z powrotem do tematu różnych duchowych wymiarów naszego życia. I chciałbym powiedzieć o takim temacie, którego do końca nie rozumiem, ale podzielę się nim, może wy coś ciekawego dopiszecie. Mianowicie temat strachu przed właśnie demonami, złymi duchami, przekleństwami. No i w jakimś sensie wydaje mi się, że, i teraz nie wiem tylko, czy to wynika z natury strachu jako takiego, czy z natury tej rzeczywistości duchowej. I tu nie odpowiem, bo po prostu nie wiem, ciężko mi jest to jednoznacznie yy, określić. Strach przed tą rzeczywistością otwiera na jej wpływ i w jakiś sposób również wzmaga, yy, wzmaga yy, pewną siłę oddziaływania tej rzeczywistości. I widzę to na przykład w czterdziestym czwartym rozdziale Księgi Izajasza, gdzie właśnie ewidentnie Bóg no, działa, można by powiedzieć, w taki sposób maksymalnie racjonalistyczny. To znaczy mówi, no popatrzcie, co to za dziwni ludzie są, którzy połowę spalają drewna w ogniu, przy drugiej połowie spożywają mięso, krzyczą sobie, ej, rozgrzałem się, poczułem ciepło, a z reszty czyni sobie Boga, swojego bałwana, przed którym klęka i któremu oddaje pokłon i do którego się modli, mówiąc, ratuj mnie, gdyż jesteś moim Bogiem. Nie mają poznania ani rozumu, bo zaślepione są ich oczy tak, że nie widzą, a serca zatwardziałe tak, że nie rozumieją. Kto zadaje się z popiołem, tego zwodzi omamione serce. Tak, że nie uratuje swojej duszy, ani też nie powie, czy to nie złuda, czego się trzyma. No i tutaj problem jest taki z tym fragmentem, że on trochę stoi w sprzeczności z, przynajmniej wydaje się stać w sprzeczności, albo jest skomplikowanym odniesieniu do pierwszego Koryntian, gdzie w pierwszym Koryntian jest powiedziane o tym, no, że generalnie są byty duchowe i tak zwani bogowie, tak? I generalnie yy, ósmy rozdział. Co więc dotyczy spożywania mięsa składanego w ofierze bałwanom, wiemy, że nie ma bożka na świecie i że nie ma żadnego innego Boga oprócz jedynego. No, wydaje się to proste, współgra super z Izajaszem. No ale następny werset mówi tak, bo chociaż nawet są tak zwani bogowie, czy to na niebie, czy na ziemi, i dlatego jest wielu bogów i wielu panów, wszakże dla nas istnieje tylko jeden Bóg i Ojciec. Czyli zwróćcie uwagę, że to jest trochę jakby, to jest troszeczkę inne postawienie sprawy. To jest postawienie sprawy takie, że te byty różne istnieją. One nie są bogami oczywiście, nie są Bogiem Stwórcą, Bogiem Odkupicielem, nie są tacy jak nasz Bóg, Dobrze, ale jednak istnieją. I, <clears throat> i oczywiście kontekst w pierwszym Koryntian jest inny, nie jest związany z ich wpływem, jest związany, ale w jakimś sensie trochę jest związany z ich wpływem, bo jest związany z tym, czy można jeść ofiarowane im mięso, czy nie można. No i generalnie apostoł Paweł mówi, że nie miejcie z tym nic wspólnego, a jak musicie, to miejcie, ale nie pytajcie dla porządku, dla spokoju sumienia najlepiej skąd to mięso pochodzi. Wiemy, że był wtórny rynek w Koryncie mięsa ofiarowanego różnym właśnie w różnych świątyniach i to mięso później trafiało na rynek i można sobie było po prostu kupić. Więc w jakiś sposób było to no, coś, co zmuszało nawet chrześcijan do jakiejś konotacji z tym pogańskim kultem. W każdym razie to, co gdzieś... No tutaj musi wydzwonić mój zegar, chyba skończył. W każdym razie to, co jest jakby, już nie wchodzą w te wszystkie szczegóły, ewidentnie są jakieś byty duchowe, ewidentnie nie mamy się co bać i to jest właśnie ciekawe w księdze Izajasza, nie mamy się co bać kultu oddawanego bożkom, bo to jest jakby puste. Jak się te dwie rzeczy łączą do końca, powiem szczerze, nie wiem. Natomiast tą jedną rzecz, którą zaobserwowałem i która widzę, że działa, to znaczy jeśli ktoś zaczyna w tą rzeczywistość wnikać, nie będąc całkowicie pewnym tego, że tylko i wyłącznie Chrystus ma moc nad wszystkimi demonami, wszystkimi siłami ciemności, to popłynie. Znaczy to popłynie w tym sensie, że po prostu ta rzeczywistość ma wpływ. Co ciekawe, ludzie, którzy w ogóle w to nie wierzą, mam wrażenie, że w jakiś sposób się odgradzają od tego. Oczywiście możemy dyskutować, jaki mechanizm działa. Sam jestem ciekawy, jaki mechanizm działa. Do końca powiem szczerze, nie wiem, ale jakiś mechanizm działa duchowy i ten duchowy mechanizm sprawia, że rzeczywiście ludzie tacy po prostu są bardziej uodpornieni. No nie, nie zaryzykowałbym twierdzenia, że całkowicie odporni, ale jednak jakoś bardziej uodpornieni. Także podsumowując, mój wniosek taki jest z tego. Nie fascynujmy się demonami. Myślę sobie i znam kilka osób, które się fascynowały i odpłynęły, bo straciły z, jakby właśnie z oczu Boga, z Jego wielkością, skupiły się znacznie bardziej na tych wszystkich właśnie takich, powiedzmy, pomniejszych bytach duchowych. A więc to jest pierwsza rzecz. Druga, miejmy, ja bym powiedział, dystans do tych, do tej rzeczywistości. Miejmy dystans, nie wchodźmy w nią za głęboko, najlepiej w ogóle w nią nie wchodźmy, jeśli nie musimy.
Ale nie w tym sensie właśnie takim naturalistycznym, że jej w ogóle nie ma, tylko po prostu, że my robimy jakby wewnętrzne takie postanowienie, nie pchamy się w to. Tak jak Izraelici żyjący pośród pogan nie pchali się w pewne rzeczy, mimo że ta rzeczywistość była na wyciągnięcie ręki, tak jak dzisiejsi chrześcijanie w Tanzanii czy w innych krajach Afryki robią wewnętrzne postanowienie, że nie idą po prostu, nie korzystają z usług yy, właśnie szamana. I myślę sobie, że to jest czymś bardzo ważnym. Nie bać się tego, ale jednocześnie właśnie nie wkraczać w to, a jak już wkraczać, to z pełnym przekonaniem i z pełną siłą, bo inaczej i z pełnym zaufaniem do Boga, bo inaczej to może być po prostu bardzo niebezpieczne. Panie, dziękuję Ci za to, że w Tobie mamy nadzieję, w Tobie mamy zbawienie, w Tobie mamy siłę. Panie, bądź uwielbiony i prowadź nas i zachowuj nas właśnie w bezpieczeństwie. O to Cię, Panie, prosimy. Z Bogiem i do zobaczenia.